Witam kochani, dzisiaj trochę coś innego. Alize Puffy. Świetna pętelkowa włóczka do zaplatania palcami. Bez szydełka, bez drutów. Każdy może spróbować, nawet dzieci. Idealna na kocyki, zabawki też, ale kocyki z tego wychodzą tak miłe, tak przyjemne. Ja wiem, nie każdy lubi, bo jest to 100% mikropoliestru, ale naprawdę jest mega przyjemne w dotyku. Takie miziaste po prostu. W takim motku tu jest 100 gram i jest 9 metrów takiej włóczki pętelkowej. To jest większa wersja, że te pętelki są całkiem spore. W innym filmiku pokażę inne wersje tej włóczki. Tu mamy taką piękną fuksję, piękna pastelowa mięta, taki orzechowy kolor, musztarda, taki jasny beż, jasny karmel. Naprawdę bardzo ładne kolory. Myślę, że każdy znajdzie dla siebie odpowiedni kolor i wyplecie coś fajnego w szybki i oryginalny sposób. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobają takie filmiki, a może chcielibyście zobaczyć coś konkretnego.